Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj pierwszy raz sobie robię kawkę. Czekam na arcybiskupa. Mam nadzieję, że przyjedzie. Bardzo się cieszę z tego, że sobie porozmawiamy trochę. Natomiast refleksja będzie krótka. Mianowicie, że czasami takie małe rzeczy jak kawka, szczególnie w takich miejscach jak Tanzania, gdzie się generalnie kawy nie pija, robi dużą różnicę. W związku z tym, że się tutaj kawy nie pija, no to generalnie we wszystkich prawie restauracjach, ponieważ oni za bardzo nie wiedzą, o co chodzi z tą kawą, czemu taki wielki ajwaj <clears throat> ludzie z zachodu czy biali generalnie robią z kawą. Po prostu dają ci, jak zamówisz kawę, taką instant, taką rozpuszczalkę w jakimś tam, powiedzmy też, no, rozpuszczalka jak rozpuszczalka, nie wiem, może niektórzy jak tam lubią rozpuszczalki, to jakąś różnicę widzą między jedną a drugą, ja nie widzę za mocnej. No i właśnie w takich kontekstach się docenia na przykład taki przyrząd jak ten. Tutaj mogę dodać, że ten przyrząd dostałem od Randy'ego Hackera, za co bardzo mu dziękuję. Jest to taki jeden z lepszych przyrządów na takie wyjazdy afrykańskie, bo kawa naprawdę robi się dobra. Wsypałem sobie kawę, to sobie nawet nie kupiłem, ale zamówiłem gorącą wodę, zaraz będę mieć kawkę. I z takich prostych, małych rzeczy składa się nasze życie. Oczywiście można by powiedzieć, że nie muszą one być, no bo nie muszą być. Przeżyjemy bez kawy, przeżyłem kilka dni bez kawy, nie ma problemu. <clears throat> Natomiast dają wiele radości. Myślę sobie, że z takiej perspektywy właśnie wdzięczności za małe rzeczy, to polecam dzisiaj taką moją krótką refleksję. Jeśli czasami nie zauważacie małych rzeczy, to zauważajcie, bo są cenne i dobre i składają się na błogosławieństwo, na radość, na odprężenie od czasu do czasu, na jakiś relaks, na chwilę odpoczynku. Więc, a może na inne rzeczy, może na przykład macie jakieś ulubione siedzenie, gdzie się modlicie, albo może miejsce, gdzie pracujecie najlepiej. To są ważne, małe rzeczy, bądźmy za nie wdzięczni. Panie, dziękuję Ci za to, że jesteś przy nas, że takich małych rzeczy też właśnie się składa Twoja łaska. Choć, Panie, najbardziej Ci dziękujemy za zbawienie i za życie wieczne, ale, Panie, jesteś przy nas, otaczasz nas swą opieką, Panie, i dziękuję Ci za to, że jesteś dobrym i łaskawym Bogiem. Polecam wspieranie mojej służby z Bogiem i do zobaczenia.